Cześć, witam. Poniedziałek, dwudziestego drugiego czerwca. Dzisiaj rano loguję się na Twitter, a tam morze hejtu wylane pod moim adresem. Jest mi z tego tytułu bardzo przykro. Chciałbym sklaryfikować parę rzeczy. Byłem wczoraj na spotkaniu z kandydatem na prezydenta, panem Trzaskowskim. Zadałem mu pytanie bardzo kulturalnie w języku angielskim na temat jego podejścia do języków obcych. Na to pytanie nie dostałem merytorycznej odpowiedzi, a jedynie hejt pod moim adresem. Zostałem zaatakowany za mój akcent, zosta- zaatakowany ustnie za mój akcent, za to, jak mówię, jakim językiem mówię, skąd jestem i tak dalej. Po pierwsze, nie jestem zawodowym politykiem, nie mam treningu przed kamerami i przed rozmowami z osobami publicznymi, więc każdy z nas ma prawo się zająkać, ma prawo w każdym języku, nieważne czy to się mówi po polsku, po angielsku, po chińsku, w każdym języku każdy z nas ma prawo popełnić jakieś potyczki. Jest to sytuacja zdecydowanie stresująca. Druga rzecz, jestem krytykowany skąd jestem. Czy jestem stąd, czy jestem stamtąd, nie ma znaczenia, jaki się paszport posiada. To nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma to, jakie wartości ma się w sercu i co się reprezentuje. Czy znamy podstawowe postacie historyczne z naszego kraju, w którym jesteśmy. Czy wiemy, kto to był generał Lee, czy wiemy, co nauczył Jan Paweł drugi. W związku z tym fala hejtu pod moim adresem bardzo mnie smuci. Pokazuje to niski poziom kultury politycznej w Polsce. Poziom naszej debaty jest naprawdę bardzo niski. Apeluję, żebyśmy ten poziom podwyższyli, żebyśmy nie zwariowali przed tymi wyborami. Mamy dużo pracy nad naszą demokracją, nad naszym krajem, nad sobą, nad tym, co robimy. Naprawdę apeluję o wyrozumiałość. Dodatkowo, każdy atak na kogokolwiek, kto mówi z innym akcentem, w innym języku, kto wygląda inaczej niż my, to po prostu rasizm. Wiele razy się mówi, że trzeba szanować, respektować innych. Pokażmy ten respekt, chociażby w komentarzach pod moim adresem. Bardzo serdecznie pozdrawiam, życzę miłego dnia.